Sponsorem programu jest Opoltrans, sieć hurtowni części do ciężarówek.
Ale piękna szafka narzędziowa, na pewno widzowie by taką chcieli. O, już jesteście. Witam Was w kolejnym odcinku programu Na Osi. Co dzisiaj zobaczycie? Kilka dziennikarskich spostrzeżeń, następną przestrogę prosto z drogi, porady i wyjaśnienia eksperta, co nas czeka w bliskiej przyszłości. Muzeum Wena w Oławie. No to co, kochani, w drogę! Mamy dzisiaj dla Was wiele ciekawych tematów, ale na początek, jak zwykle, stroboskop.
Zaawansowana technologia autonomiczna firmy Kodiak zmienia logistykę na pograniczu amerykańskich stanów Teksas i Nowy Meksyk. Ciężarówki wyposażone w system Kodiak Driver realizują zadania bezzałogowe z wysoką precyzją i wysokim poziomem bezpieczeństwa, przewożąc piasek dla firmy Atlas. Jako pierwsza flota autonomicznych pojazdów w usługach komercyjnych ciężarówki Robotruck udowadniają, że technologia autonomiczna generuje realną wartość już dziś. Dzięki płynnej integracji ze zautomatyzowanymi procesami pracy, Kodiak jest liderem w ewolucji logistyki i autonomii na amerykańskim rynku. Przez lata czeska Tatra borykała się z dostępem do dobrych kabin, dlatego opracowała własną, głównie na potrzeby wojska. Z czasem okazało się, że taka szoferka to doskonała baza do innych zastosowań i z końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku marka zaprezentowała bogatą gamę modułowych kabin do zastosowań cywilnych i militarnych. Szoferka Tatra Force doskonale sprawdza się w pojazdach pożarniczych, łatwo ją też opancerzyć. A dzięki standardom wojskowym mieści się w skrajni kolejowej. To nie pierwsza taka sytuacja. Wiele dobrych pomysłów motoryzacyjnych najpierw sprawdza się w wojskowości, a potem na rynku cywilnym.
Spółka Orlen Transport z grupy Orlen wyprodukowała dwusetną naczepę cysternę do przewozu paliwa na własne potrzeby. Pierwszy pojazd ze stajni Orlenu pojawił się w dwa tysiące piętnastym roku. Własna produkcja pozwala pozyskać pojazd taniej niż jego odpowiednik o podobnym poziomie jakości, dostępny na rynku, a także umożliwia pełne wykorzystanie zasobów koncernu. Z Niemiec dostarczany jest surowy zbiornik wykonany z wysoko wytrzymałych stopów aluminium. Następnie prowadzone są prace spawalnicze związane z wytworzeniem rurociągów oraz umocowaniem pozostałych elementów wsporczych. Pierwsza cysterna przejechała już blisko dwa i pół miliona kilometrów i to bez żadnych problemów. sześćdziesiąt osiem lat temu, siódmego lutego tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku, D A F zaprezentował swój model sześćset. Auto miało dwudrzwiowe nadwozie typu sedan, a napędzane było silnikiem o pojemności sześciuset centymetrów sześciennych, rozwijającym dwadzieścia dwa konie mechaniczne. Ciekawostką była montowana w tym pojeździe bezstopniowa skrzynia biegów Variomatic. Zasada działania takiej przekładni polega na zastosowaniu dwóch kół pasowych o zmiennej średnicy i pasa napędowego o trójkątnym przekroju. D A F sześćset produkowano do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego D A F już wcale nie produkuje aut osobowych.
Przyjrzymy się teraz ciekawemu pojazdowi. Zapraszam Was do Muzeum Wena w Oławie.
Dzisiejszą filmową pocztówką z Muzeum Wena w Oławie są eksponowane tam pojazdy sportowe. Opowie o nich Tomasz Jurczak, właściciel kolekcji.
No a to już wyższa półka samochodów rajdowych, Lamborghini, dwa tysiące trzeci rok, Lamborghini Gallardo. Pamiętajcie, nie mówi się Lamborghini, tylko mówi się Lamborghini, jest to dla nas bardzo ważna rzecz.
Tak samo mówi się Maserati Ghibli czy Ford Ghia, a nie Maserati Ghibli i Ford Ghia. Ale wróćmy do auta z bykiem w logo.
Samochody były sportowe, ten akurat miał czterysta koni w dwa tysiące trzecim roku. Radził sobie na torze, jeździł, napęd na cztery koła już seryjnie, także samochody naprawdę już były dopracowane, rajdowe. Tutaj mijamy Renault Clio, tysiąc pięćset sztuk wyprodukowanych, Clio V sześć, gdzie zamiast tylnego siedzenia leży tam silnik trzylitrowy o mocy dwustu czterdziestu koni. Samochód bardzo fajnie sobie radzi na torze samochodowym, jest bardzo szybki i tym samochodem jeździł kierowca rajdowy znany na całym świecie Walter Röhrl.
Warto dodać, że Renault Clio V sześć produkowany był w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące piątego w fabryce Alpine.
Łącznie wyprodukowano dwa tysiące dziewięćset trzydzieści pięć egzemplarzy, a powstawał we Francji i Szwecji. Co ciekawe, był to samochód do jazdy po drogach publicznych, do codziennego użytkowania.
Porsche, no to już nie muszę mówić, Porsche dziewięćset jedenaście, ikona rajdów na całym świecie. Pan Sobiesław Zasada takimi samochodami zdobywał trofea w całej Europie, więc ta historia tych sportów rajdowych związanych z Polską była naprawdę ogromna.
To właśnie Sobiesław Zasada utrwalił wielu Polakom legendę tej marki. Porsche Carrera było synonimem sportu, sukcesu i klasy. Podobała się wycieczka? Zapraszamy do Muzeum Wena w Oławie. Wybierzcie się tam koniecznie.
W poprzednim odcinku poruszyliśmy temat elektromobilności. Zobaczcie, co mamy Wam do pokazania.
Elektromobilność uczyniła ogromne postępy. Na rynku mamy mnóstwo elektrycznych pojazdów. Są to zarówno dalekodystansowe ciężarówki, jak i ciężkie podwozia do zastosowań budowlanych, komunalnych i ciężkiej dystrybucji. Najwięcej e-pojazdów oferowanych jest w sektorze lekkiej dystrybucji i w tak zwanej logistyce ostatniej mili. Nie brakuje także autobusów miejskich wszelkich rodzajów, od małych po przegubowe. Jest jednak dziedzina, w której elektromobilność z jakichś powodów rozwija się wolniej. To autobusy międzymiastowe i dalekobieżne. Dlaczego? To trudne pytanie. Mamy z jednej strony wydajne autobusy miejskie. Dlaczego nie przenieść tej technologii do autokarów? Ale z drugiej strony warto zauważyć, że problemem jest system ładowania miejskich wersji autobusów. Bardzo często wymagają one dużej naziemnej stacji, a przyłącze elektryczne podaje prąd do gniazdka na dachu. O ile w miastach nie ma problemu ze zbudowaniem takiej stacji w zajezdni autobusowej lub na pętli, to w ruchu turystycznym trudno sobie wyobrazić taką instalację na każdym dworcu autobusowym, przy hotelach, atrakcjach turystycznych lub na stacjach paliw. Mimo tego producenci powoli wchodzą w sektor autobusów międzymiastowych, a na końcu pewnie także w wersje dalekobieżne. Koncern Man Truck and Bus już pracuje nad takim autobusem. W przypadku tego typu pojazdu problemem jest ulokowanie baterii. Autobusy turystyczne są wysokie, więc akumulatory na dachu raczej odpadają. Z kolei ulokowanie ich na ramie ograniczy przestrzeń bagażową. Jak ten problem zostanie rozwiązany? Tego jeszcze nie wiemy, ale z ciekawością na to rozwiązanie czekamy.
Bardzo jestem ciekawy, co będzie z tą elektromobilnością. A teraz witamy już naszego eksperta z firmy TransExpert, Rafała Kochanowskiego. Mam pytanie o Twojego imiennika, też Rafał.
Czy jadąc ciężarówką na obstawę weselną mogę jechać na aut, gdy w tym czasie robię pauzę dwudziestoczterogodzinną? Tryb aut się zaczyna znowu.
Tak, no <laughs> znowu tutaj będziemy mieszać. Yy, Ciężarówką, to co to znaczy? To, takie, to taki bus do trzy i pół tony to też jest ciężarówka.
Pojęcie względne, tak?
Będzie względne. Więc jeżeli mówimy o pojeździe ciężarowym, to ja mam na uwadze takie auto powyżej siedem i pół tony dopuszczalnej masy całkowitej, solówkę. No to jedziemy prywatnie, nie handlowo i używamy karty kierowcy oczywiście, bo tak przepisy mówią.
Mhm.
Jak jedziemy ciągnikiem samym, to już wiemy, że zadania są podzielone. E, przejazd nie jest to przewóz drogowy, w związku z tym, tak jakbyśmy zwykłym polonezem jechali na przykład, ale tutaj są zdania podzielone, więc co do zasady e, tej karty bym jednak użył, a to powoduje, że przerwę ten odpoczynek tygodniowy, dwudziestoczterogodzinny.
Tak. dwudziestocztery godziny.
I lepiej, żeby w ten sposób postępować. Najlepiej jeszcze potem zrobić wydruk, zrobić fotkę z panną młodą, dołączyć. Bo tak.
Idealnie. I z tą kartą jeszcze. Idealna. To jest odpowiedź. To jest merytoryka. Dziękujemy. Słuchajcie, Opol Trans ma swój web terminal. Taki zestaw kluczy możecie sobie zamówić dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Piękna sprawa. A teraz zapraszam na krótką przerwę, po której zobaczycie kilka dziennikarskich spostrzeżeń, następną przestrogę prosto z drogi. Wracamy za moment. A teraz szara rzeczywistość, czyli wypadki i kolizje na drogach. Popatrzcie koniecznie.
Z uporem maniaka powtarzamy, że na drodze zdarzyć się może wszystko. Na przykład taki niecierpliwy kierowca. Koniecznie chce się przebić do przodu, a tu nie ma jak wyprzedzić. Próbuje to z tej, to z tamtej strony i tylko zużywa paliwo i hamulce. A tu z kolei mamy kilka przykładów jazdy pod prąd. To bardzo niebezpieczna sytuacja, sprowadzająca duże zagrożenie wypadkiem. Przecież tak jadąc, kierowca porusza się pod prąd lewym pasem, który służy przecież do wyprzedzania, więc jadące po nim pojazdy rozwijają dużą prędkość. Ryzyko zderzenia czołowego jest wielkie. Kolejne kwiatki w tym bukiecie drogowych wykroczeń rosną na rondach. Niektórzy kierujący zachowują się na nich tak, jakby zasady ruchu drogowego były im zupełnie obce. Niektórzy przejeżdżają przez wyspę, wokół której odbywa się ruch. Inni, zamiast jechać wokół ronda w prawo, skręcają w lewo i jadą pod prąd. Co prawda prędkość na rondzie jest raczej niewielka, ale do kolizji wiele nie potrzeba.
A co niektórzy chwalą się na rondzie, że potrafią driftować, choć to przecież nie jest miejsce na takie wyczyny. Niechlubna ozdoba naszego drogowego naręcza kwiatków ma trzy kolory: czerwony, żółty i zielony. Jadąc na zielonym, jesteśmy pełni nadziei, którą zresztą ta barwa symbolizuje, że z drogi poprzecznej nikt nie wyjedzie. Niestety bywa to płonne uczucie i zdarzają się przykre niespodzianki. Ich skutki są zwykle bardzo dotkliwe, bo przeważnie dochodzi do uderzenia w bok pojazdu, gdzie nie ma żadnych stref pochłaniających energię zderzenia. No ale już pora oddać głos naszym komentatorom.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić w programie Na osi. Roman Latyn, Sebastian Wątroba. Dziś znów zobaczymy jakieś zdarzenie drogowe. Będziemy się zastanawiać nad przyczynami, dlaczego tak się stało, co można było zrobić, żeby właśnie do takiego zdarzenia nie doszło. Także Romku, zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy do oglądania.
O, tu kolejny pościg.
Tym razem nie, nieudany za bardzo.
No tutaj niestety znowu jest sytuacja, gdzie e, mamy pościg, mamy pojazd uprzywilejowany, włączone sygnały świetlne, pewnie dźwiękowe również. Mamy drogę ze znakiem ustąp pierwszeństwa przejazdu, więc y, wiadomo, że wjeżdżamy na drogę główną, z drogi podporządkowanej, pomimo włączonych sygnałów i pomimo tego, że jesteśmy w akcji, no jednak przede wszystkim musimy zachować należytą ostrożność.
On pewnie nawet nie widział tego autobusu.
Myślę, że tak, bo to jest miasto, tam są jakieś krzewy, krzaki, ulica też takim skosem dochodzi do głównej, więc no, widoczność utrudniona, więc tym bardziej tutaj powinniśmy zwrócić uwagę, bo nawet jeżeli słychać te sygnały dźwiękowe, to kierujący inni, którzy są gdzieś tam, wyjeżdżają z tych dróg z prawej, z lewej strony, no nie będą nas widzieć, dopóki się nie wychylimy, więc no nieudany pościg.
Tak, dochodzi do głównej. Tam. Kierow... Kierowca autobusu na pewno nie, nie widział tego radiowozu, bo przecież tam droga idzie, jak to już mówiliśmy, skosem. A on jedzie po prostu i na, na pewno tam domy jakieś zasłaniają to wszystko.
No i to wszystko był ułamek sekundy, więc nawet nie miał, nie miał możliwości wyhamować tak ciężkiego, dużego pojazdu.
Tak.
Także ja bym to nazwał po prostu, no nieudany pościg.
Nieudany pościg, dobrze. No i takie zdarzenie właśnie dzisiaj oglądaliśmy. Oceniliśmy je po swojemu. Być może Państwo mają swoją opinię, może my czegoś nie dostrzegliśmy. Prosimy więc o Wasze opinie.
Tak, bardzo chętnie zapoznamy się z Państwa opinią. Piszcie do nas, subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie, e, czekamy na wasze, na wasze zdanie i zapraszamy do kolejnego odcinka programu Na osi i oczywiście do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Zapraszamy do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
W następnym odcinku też zajmiemy się wypadkami, a teraz troszkę sobie powspominajmy. Patrzcie i słuchajcie.
Optymalny zakres mocy w ciągnikach kupowanych przez polskich przedsiębiorców transportowych to od czterystu dwudziestu do czterystu osiemdziesięciu koni mechanicznych. To wynik ogólnopolskiej obecności naszych przewoźników. Podczas gdy operujący na nizinach Duńczycy czy Niemcy zadowolą się zakresem nawet trzysta osiemdziesiąt czterysta koni, polscy transportowcy potrzebują więcej mocy. Po co? Opowiedzą Wam nasi eksperci.
Alpy, Pireneje czy Ardeny. Właśnie z myślą o takich pasmach górskich powstał M A N osiemnaście czterysta czterdzieści B L S. Tak jak nazwa wskazuje, czterysta czterdzieści koni mechanicznych, e, kabina ze średnią wysokością dachu oraz rozstaw osi trzy tysiące sześćset milimetrów.
Konika skonfigurowano z wyposażeniem Efficient Line, czyli już z założenia powinien być eko, ekonomiczny i ekologiczny.
Pierwsze skojarzenia oczywiście kojarzą się z motosportem. Pasy na czerwonej kabinie, a dodatkowo we wnętrzu te srebrne obwódki zegarów niczym w Alfie Romeo. Niestety to jedyne dodatki upiększające wewnętrzny design tej kabiny. Pomogły tej kabinie, ale niestety w małym zakresie.
Jak przystało na niemieckich konstruktorów, postawili oni na rozwiązania e, praktyczne i ergonomiczne. Wnętrze kabiny rozświetla szyberdach, puszczając promienie słoneczne do kabiny, a wraz z nimi świeże powietrze. Na pewno rozwiązanie te docenią przeciwnicy klimatyzacji.
Chyba więcej jest jednak zwolenników klimatyzacji postojowej. Ale co tam jeszcze w kabinie ciekawego?
Duża ilość schowków w kabinie ułatwia utrzymać porządek. Ich liczba, ulokowanie i kształt powinny zadowolić nawet, nawet największego pedanta. Przykładem takiej bardzo przemyślanej lokalizacji są siatkowe kieszenie w zagłębieniach tylnej ściany kabiny. Nawet załadowane nie przeszkadzają leżącemu tuż przy nich kierowcy. Nie, nie stanowią także przeszkody dla złożenia górnej leżanki.
Skoro o wygodzie mowa, to szerokość kozetki w kabinie pozwala swobodnie obracać się z boku na bok, a czarna tapicerka nie powinna się za szybko brudzić.
Nie zapomniano o wygodzie spożywania posiłków. Lodówka godna co najmniej dwóch głodomorów znajduje się tuż pod ręką. Podobnie jak stolik do ucztowania.
Ucztowanie. To brzmi dumnie. Podobno więcej w tym manie było elektroniki niż w tablecie.
O tak, Techniczne wyposażenie ułatwiające pracę kierowcy to bardzo mocna strona tego mana. Elektronicznych pomocników kierowcy było bardzo dużo. Ich lista naprawdę była długa.
No niestety, z każdym pokoleniem kierowcy mają coraz mniej umiejętności. Spada też ich liczba, a kryzys demograficzny powoduje, że jeżdżą tylko no, w większości starsi kierowcy. A ci znowu nie lubią elektroniki, a ona ich po prostu kocha, bo wyręcza ich w wielu sprawach. No. Tak to jest teraz.
Młodsi kierowcy szybciej uczą się elektroniki pokładowej i mają ją raczej za sprzymierzeńca. Starsi raczej mają z tym problem, ale jak go pokonają, to te udogodnienia cenią sobie nawet bardziej.
Fajnie byłoby, gdyby z kartą kierowcy można było przenosić z jednego samochodu na drugi ustawienia wybrane wcześniej przez kierowcę. Dzięki temu starszy szofer nie musiałby za każdym razem ustawiać pod siebie wyposażenia pojazdu.
Pomysł wydaje się sprytny, ale gdyby był dobry, to by już funkcjonował, panie kolego. Wróćmy do Mana. Czy moc czterystu czterdziestu koni to nie przesada?
Na nizinach może trochę, ale w górach to niezbędne minimum, bo gdy ktoś kilka razy w tygodniu pokonuje Alpy, to nawet za mało.
No, sprawa wymaga głębszej analizy, bo jeżeli duża flota porusza się po nizinnym terenie, to trzeba bardzo rozsądnie rozważać każde podnoszenie mocy. A jeżeli przewoźnik nie jest pewny dnia i godziny kolejnego zlecenia, no wtedy lepiej mieć nadwyżkę. No i właśnie z reguły takie pojazdy wybierają polskie firmy.
Każdy koń chce jeść, także ten mechaniczny. Dlatego wypadałoby bardzo dobrze przeliczyć to statko. Gdy warunki są tylko w jedną stronę, można nawet przeboleć niższą moc, aby zaoszczędzić paliwo na powrocie.
Z drugiej strony, gdy zależy nam na czasie i większej prędkości, lepiej mieć zdecydowane większe stado koni. I tutaj MAN jest złotym środkiem.
Jak to pięknie ująłeś, ale to chyba nie wszystko.
Tu trzeba też wziąć pod uwagę kilka innych czynników, na przykład średnią masę ładunku, masę własną zestawu, opony. Man kiedyś był na przykład oskarżany o to, że bardzo dużo pali, ale były to takie subiektywne odczucia, ponieważ rzadko kiedy zdarza się taki sam ładunek na takiej samej trasie.
O, i tu się z tobą zgadzam, ale czas nam się skończył i musimy się pożegnać. Do zobaczenia na kolejnych wspomnieniach Youngtimerów.
Tak się kończy dzisiejszy odcinek, a w następnym zobaczycie.
Kolejne dziennikarskie wspomnienia, niechlubne drogowe wyczyny, odpowiedzi i rady eksperta, ciekawy pojazd i jego kierowcę. Przypominam Wam o naszej branżowej prasie, jak i o naszych social mediach. Możecie wejść na przykład na YouTube'a i zobaczyć ten odcinek. A tymczasem do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!
Dobra, to trzy, cztery, nie? I mówię. Mówię, nie uśmiecham się, jestem... I dlaczego miałabym się sztucznie uśmiechać?
W wojnie... <clears throat>
Nie czuję, żeby stał.
Aha, czyli jak nie widać, to znaczy, że widać, ale nie widać.
Ale druga część.
Kontynuując, tak, że bardzo lubią swoją robotę, nie chcą jej zamienić na żadną inną.
Sponsorem programu był Opoltrans, sieć hurtowni motoryzacyjnych.